Witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, jedziemy dzisiaj do Pamplona. Niesamowite miejsce górskie, gdzie pokażę Wam niesamowite widoki. Polatamy sobie dronem, zjemy coś i odpoczniemy od tego miasta Dumaguete. Zaczynajmy odcinek. Pewnie tego jeszcze nie widzicie, ale te góry tam za mną, tam na samym końcu, to tam właśnie jedziemy. I tam naprawdę będzie niesamowity widok. Tam jest fajna restauracja, fajny most, fajny kościół, fajne inne rzeczy, które po prostu musicie zobaczyć. Pierwszy raz tam będę z dronem i czekam na niesamowite zdjęcia. Naprawdę, to musi się udać. Pogoda jest idealna, jest trochę wietrznie, ale będzie dobrze. Aha, i słuchajcie, jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, chcecie wiedzieć więcej na ten temat, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, kliknięcia łapkę w górę. Was to oczywiście nic nie kosztuje, a nam to sprawi ogromną przyjemność, bo dzięki to Wam ten kanał będzie się po prostu rozwijał. Jedziemy dalej. Ja już jestem w Pamplona, ale zanim zaczniemy opowiadać o tym miejscu i tłumaczyć, co tutaj się dzieje, to może wyjaśnię pewną rzecz, bo to, co tutaj widzicie, nie, to mi rogi nie rosną jeszcze, podobno. Natomiast coś mnie po prostu ugryzło i przez cały weekend nawet nie byłem w stanie nagrywać, bo całe czoło mi spuchło, teraz już jest dużo, dużo lepiej, ale tak w ramach wyjaśnienia, że coś czasami się może stać na Filipinach, że w najbardziej niespodziewanym momencie ciebie coś ugryzie i coś ci zacznie puchnąć. Różnie człowiek reaguje na różnego rodzaju insekty. W tym wypadku stało się coś takiego. Teraz już uwierzcie mi, jest dużo, dużo lepiej. Co prawda troszeczkę kolor się zmienił, ale podejrzewam, że za kilka dni całkowicie to zniknie. Tak informacyjnie. Ale jesteśmy w Pamplona. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda pięknie. Zanim przejdziemy do latania dronem, to jeszcze przydałoby się Wam pokazać, co tutaj jest. Jesteśmy w tym momencie w Cafe Alicia. Cafe Alicia to jest taka nowa restauracja, no dobrze, może nie taka całkowicie nowa, która została otwarta bodajże chyba jakieś 2-3 lata temu. Ogólnie mamy tutaj jakieś 30, 40, no do maksymalnie 40 km z Dumaguete i to jest Pamplona. Można powiedzieć, że na szczycie góry. Dumaguete, jeżeli nie jestem w błędzie, to gdzieś powinno być za nami, po całkowicie drugiej stronie. Tutaj mamy widok w ogóle na całkowicie inną stronę wyspy. Jak widzicie, to miejsce jest ogólnie ciekawe, bo <clears throat> po pierwsze restauracja została wybudowana z kontenerów, co rzadko to się widuje na Filipinach. Tam został specjalnie wybudowany taki kościół, który jest bardzo często odwiedzany przez turystów. Tutaj został zrobiony specjalny most, przez który się można przejść. Plac zabaw dla dzieci, co jest też, słuchajcie, super. A tam jest resort. Resort górski, który też zobaczycie z ujęć z drona i też jest zbudowany całkowicie z kontenerów. Tutaj przyjechałem tutaj troszeczkę tak, no można powiedzieć spontanicznie i nie wiedziałem, że oni coś tutaj budują kolejnego. Nie mam pojęcia, co to jest. Podejrzewam, że tutaj będzie jakiś taki Taras widokowy, może coś w tym rodzaju, bo to tak przynajmniej tu by się, no to by tutaj idealnie było. Taki taras widokowy z widokiem na tamtą część wyspy. Wiatr ogólnie jest spory i dzisiaj jest poniedziałek, więc jak widzicie, ludzi praktycznie w ogóle tutaj nie ma. Weekendowo, gdybyście tutaj przyjechali, to by była po prostu masakra. Naprawdę, ciężko by było znaleźć stolik. Przynajmniej tak to było przez ostatnie weekendy, jak my tutaj byliśmy. Zresztą parę razy tu już byliśmy i parę razy chcieliśmy chyba coś tutaj nagrywać, ale naprawdę aż nie było za bardzo jak, bo po prostu było tyle ludzi napchane. Ale przyznam wam się do czegoś, że tak naprawdę to ja tu nie przyjechałem, żeby zobaczyć to Cafe Alicia, bo bardziej mi zależało na innym miejscu, do którego za chwilkę pojedziemy. Mam nadzieję, że będzie otwarte, ponieważ tam jest taki kemping. Kemping na szczycie góry zorganizowany. Wygląda na bardzo, naprawdę bardzo, bardzo ładnie i można tam podobno wjechać samochodem na samą tą górę i przenocować sobie za jakieś tam naprawdę grosze, no albo oczywiście rozłożyć namiot. Mnie ostatnio takie kampingi bardzo interesują i pomimo tego, że no nie mam za bardzo czasu, żeby na nie jeździć, to chcę po prostu je pooglądać, żeby później wybrać taki najlepszy, bo jeżeli już będzie taka okazja, żeby po prostu gdzieś pojechać sobie, to wtedy fajnie by było właśnie wiedzieć, gdzie dokładnie można. A tutaj przejdziemy się jeszcze pod ten kościół, chcę wam go pokazać. No taka można powiedzieć, nie do końca kościół, co prawda tutaj msze się odbywają. A tutaj <laughs> po środku, jak pewnie widzicie, są róże albo tulipany, chyba tulipany, ale to no tak czy inaczej plastikowe. Nie wiem, czemu oni to tak zrobili, trochę tak tandetnie wygląda. No ale widok jest po prostu no, niesamowity. Na szczycie góry oczywiście bardzo, bardzo ciepło, słońce praży, chmurki ładnie wyglądają. Żyć nie umierać. Nie wiem, gdzie tutaj idzie ta ścieżka. A, dobra, słuchajcie, tutaj jest jeszcze ten zrobiony taki jakby zipline, tylko ja nie wiem, czy to jest, no na pewno to jest teraz nie jest czynne, ale ten zipline idzie jakoś tam na tą drugą górkę, gdzie jest cały ten resort. Albo z tamtej górki się zjeżdża tutaj i chyba stamtąd się zjeżdża tutaj. No ciekawa opcja. No nie powiem. No i ten widok. Widok po prostu robi robotę.
Naprawdę, gdybym miał okazję w jakichś dobrych pieniądzach kupić taki kawałek ziemi 300-400 metrów kwadratowych, żeby wybudować sobie coś takiego tutaj, taki mały domek, taki dosłownie bunkier z bardzo ładnym widokiem, to pewnie bym to zrobił. No tam mnie też jeszcze ciekawi jedna rzecz, bo tam zrobili jakąś konstrukcję betonową i na samej górze jest autobus. Nie wiem, czy wy to widzicie. Śmiesznie to wygląda trochę. No dobra. Jakieś założenie tego musiało być. Zastanawiałem się, dlaczego jest taki dobry zasięg, no bo tutaj wieża oczywiście nadawcza jest od razu. Zresztą wybrali dobrą lokalizację. No tutaj jest ta kapliczka, taka dosyć spora. Podejrzewam, że tutaj normalnie tak samo mogą się odbywać ceremonie ślubne. No z takim widokiem brać ślub to jest opcja. Przejdźmy się jeszcze naokoło, bo tu jest naprawdę bardzo ładny widok. Dżungla. Jak tylko i wyłącznie oczami widać. Pięknie, pięknie. Tyle terenu do zagospodarowania. A droga główna idzie tak jakby szczytem tej całej góry. I po lewej, i po prawej są różnego rodzaju domy, miejsca, gdzie można się przejść. My się pewnie zatrzymamy jeszcze dzisiaj w kilku miejscach, bo widziałem tam fajne miejsca, gdzie mogę sobie dronem polatać. Tutaj, no trochę powiem wam, że jest tak średnio, jeżeli chodzi o latanie, chociaż może bym znowu wystartował i polatał. Chociaż na chwilę. Chociaż ten wiatr jest taki trochę dobijający. Już dostałem kilka komunikatów o tym na dronie, że lepiej nie latać, bo jest zbyt duży wiatr. Nie chcę go stracić po prostu. No dobra, ale zbierajmy się w to inne miejsce, które chciałem wam pokazać i które sam chciałem zobaczyć pierwszy raz. No, ciekawy jestem. Na zdjęciach to wygląda rewelacyjnie, no ale zobaczymy, jak to jest w praktyce. Jedziemy! Jeszcze przed motorem chciałbym się zatrzymać i pokazać wam takie akwarium dosyć spore. Nieźle tych rybek tu jest. A jakie duże! Różnych kolorów, białe, czerwone. Dobre napowietrzanie mają, co rzadko się zdarza, bo chyba te ryby potrafią bez tego funkcjonować. No i tutaj nawet jakaś oczyszczalnia, taka prowizoryczna. No ale to są oczywiście te rybki chyba bodajże szczęścia, więc raczej one nie idą do gara, tylko po prostu tak, żeby ładnie wyglądały.
No ja już jestem na tym punkcie kampingowym, widokowym i tak dalej. I rzeczywiście jest to miejsce. Nawet jak na razie ładnie wygląda. Tylko zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo tam jest oczywiście parking i nie widziałem za bardzo takiego wjazdu dla samochodów, co może być czasami problematyczne, bo ja osobiście wolałbym, żeby na przykład można było samochodem podjechać, można było takie zadaszenie kupić na samochód i to tak jakby trochę przedłużyć, zrobić taki namiot jakby z jedną ścianą z samochodu i wtedy można by swój generator wziąć, UPS-a i inne rzeczy i bez problemu to spakować do samochodu i nawet gdyby była jakaś potrzeba, to można się schować w samochodzie, gdyby naprawdę bardzo, bardzo zaczęło padać, że no to jest takie lepsze rozwiązanie. A tutaj nie widzę za bardzo, żeby można było samochodem wjechać. Chociaż wydawało mi się, że na zdjęciach widziałem, że tutaj ludzie samochodami podjeżdżali, tylko no nie wiem, jak to niby mogli zrobić, skoro tutaj tak naprawdę no nie ma za bardzo jak wjechać. No ale widok jest pierwsza klasa. Chyba mi przyznacie rację. Samoyao Hills Pamplona. I to jest tutaj. Tylko że gdzie się ustawia te namioty? Podejrzewam, że na całej tej górce? Chyba tak. Chyba tak. No budyneczek jest bardzo ładny. Pewnie można się z nim jakoś skontaktować. Tutaj, kurczę. Jeziorka. <laughs> Tam jest napis w ogóle. Wybraliśmy brak Wi-Fi w górach, ale obiecujemy, znajdziesz lepsze połączenie. <laughs> Czyli z górami. I to prawda. Przecież podejrzewam, że tutaj zasięg normalnie jest, tylko że po prostu samego Wi-Fi nie ma. A tutaj zobaczcie, tam jest <clears throat> na ognisko, palenisko. No kurde, z takim widokiem. Co, bierzemy drona i sobie polatamy.
Jeszcze jak latałem dronem, to zobaczyłem, że tak naprawdę tam jest jeszcze inne tak jakby centrum, gdzie można namioty rozstawić. I nie wiem, czy to nie jest podpięte w ogóle to wszystko jedno do siebie, tylko tutaj jest tak jakby centrum inne szkoleniowe, nie wiem, tak jakby osobne, że budynek można wynająć. Więc jeszcze przejdę się tam zobaczyć, czy to tam przypadkiem nie jest, że można wjechać samochodami. Kurde, no nie wyglądało to tak do końca, ale może nie wiem. Pierwszy raz tutaj jestem, więc dla mnie to jest nowość, więc jak już tutaj jestem, to już wolę dowiedzieć się wszystkiego tak, jak powinno być, bo może akurat tutaj byśmy kiedyś przyjechali właśnie pod namiot. To, że nie można wjechać skuterem do samego końca, to też ma swoje minusy takie, że teraz wszystko muszę nosić. Tak się akurat stało, że w skrzyni, którą mam za skuterem zamontowaną, no to mam tam jakieś ciuchy na przebranie, bo nie wiedziałem, jaka pogoda będzie. Bałem się, że będzie padało dzisiaj przez cały dzień. Okazuje się, że nie, że jest słonecznie. Więc teraz kasku tam nie mogę zmieścić, więc muszę go ciągnąć za sobą. Bo jednak kasku wolałbym nie zostawiać na kierownicy. To nie znaczy, że kaski kradną, tylko że mój jest dosyć drogi. I to akurat mogłoby skusić kogoś. Dobra, przejdźmy się jeszcze w to drugie miejsce i zobaczymy, co tam jest. No, tutaj jest jakieś przejście pomiędzy drzewami. Wygląda na ścieżkę. Zobaczymy. To jest w drugim kierunku od parkingu. Uff, ale się zdyszałem. Ciekawy jestem, czy to to. Oj. A, chyba nie to. Chyba nie to. Kurczę, no nie wiem. Strasznie słabo zawsze wszystko jest oznaczone na Filipinach. No niby tutaj coś jest, ale... Huh. To by wyglądało jak to. Znaczy, no dobra, po części. O, piesek. Czy to to? Huh. No niby jak to. Ale nie mam pojęcia, gdzie tu się wchodzi, wychodzi, czy cokolwiek. Pogubiłem się całkowicie. Bez kitu. Bez kitu.
No tu jest chyba wyjście. Albo i nie. Cholera, nie wiem. Skuter gdzieś mam tam po prawej zaparkowany. Może się postaram dowiedzieć. Tam ktoś jest w tej chacie? Nie. Jezus, zgubiłem się w górach dosłownie. Hello, sir. Hello. Camping site? This one? This one?
Camping ka?
Camping. Is this one?
Yeah.
Yeah? How much per night?
Ah, mag-camping ka. Mag-camping ka.
Camping. How much is per night? Or it's close? Open?
Wala pa, open pa.
Unsa?
Open pa, wala pa.
Wala?
Wala pa.
Wala open.
Wala pa may open kay. Ang among trabaho, pumuman.
Okay, I don't understand. Okay, thank you so much. Thank you. Excuse me, I go there.
Ikaw lang, magusto ka. Sige.
Oh, I check already. I check. Thank you. No dobra, to się nie dogadamy. Bo jak pewnie wiecie, moje Wisaja to jest słabe, a nawet w sumie nie wiem, czy oni tutaj rozmawiają po Wisaja tak samo. Dobra, tutaj nie przejdę też. O, okej. Salamat. Piechy jakieś czekają. Nie ma to jak się komuś wbić na działkę, dosłownie. Dobra, teraz muszę przejść przez cały jego ogródek. Ach. I wrócić tutaj. No co, teraz jak już wychodzę, taki się odważny zrobiłeś? Przestań. Dobra. No to nieźle. Może tak to się wydawać, ale słuchajcie, ja wiem, że kamera tego nie oddaje, natomiast jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Ze mnie się woda leje, pewnie widać. Uff. No to się dowiedziałem. No dowiedziałem się tyle, że najprawdopodobniej to jest zamknięte. Chociaż gdyby byli ludzie, to pewnie by było otwarte. Tak z tymi kampingami tutaj, słuchajcie, jest. Przeważnie nie ma po prostu kogoś tam cały czas, kto by tam po prostu siedział i się tym zajmował. A szkoda. Bo gdyby były tego typu kampingi, że ktoś po prostu spontanicznie przyjeżdża i na przykład rezerwuje sobie, ok, no to się rozbijam i zostaje na przykład na parę dni z namiotem, to by było super. Czyli najlepiej po prostu by było, żeby ktoś tam miał chatę zaraz obok i po prostu jak ktoś przyjeżdża, to na przykład zadzwoń pod ten numer, jakieś informacje.
Już pomijając to, że z kimś rozmawiałem ostatnio na temat tego, czy filipińskie szlaki w górach są oznaczone. No nie, słuchajcie, nie, no nie ma oznaczonych szlaków, po prostu nie ma. No. Przeważnie się bierze przewodnika, przynajmniej tutaj na Negros Oriental. Nie widziałem jeszcze żadnego szlaku, który by był w jakikolwiek stopniu oznaczony. Po prostu to jest wszystko na czuja się idzie. Także, no tutaj jest, zobaczcie, o, tutaj wam jeszcze pokażę. No jest normalnie parking site, parking area, Summit Hill, Samuai Ayo Hill, nie wiem, jak to się nawet wymawia. No jest, no niby, no mój motor stoi, ale po prostu nikogo nie ma, pustka. Trzeba pewnie do nich napisać, dowiedzieć się, czy zrobią rezerwację na kiedyś tam, ile to kosztuje. Podejrzewam, że się odezwą. Albo podejrzewam, że w weekend tutaj zawsze będzie dużo osób, no bo w poniedziałek raczej nikt nie będzie tym zainteresowany. A tutaj jakiś psiurek sobie do mnie przyszedł. Zobaczcie, jaki ładny. No jak się... Ty! Ale se zjeżdżasz po dupie. Na dupie. Co? Co jest, misiaczku? Hej! No co? No nie bój się, nie bój się. Ale nie mam, kurczę, żadnego jedzenia, a tutaj nawet sklepu nie ma. Ale ty i tak jesteś... Ej, nie, no nie, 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 już nie. Nie, bo mnie pobrudzisz całego. Dobra, ja muszę jechać, a ty wracaj do swoich obowiązków. Ja już jestem w połowie drogi do Dumaguete, ale jeszcze będę chciał wracać przez góry i pojechać w takie całkowicie inne miejsce, żeby tam polatać dronem, bo jeżeli mam taką okazję, że z tej strony gór akurat jestem, to warto z tego skorzystać. Ale zatrzymałem się jak zawsze, słuchajcie, w 7-Eleven, czyli taki typowo taka żabka, można powiedzieć, polska, tak samo popularna. W zasadzie każdy Filipińczyk po prostu uwielbia to 7-Eleven i przeważnie to są sklepy, które są otwarte 24 godziny na dobę. Nie wszystkie, ale większość. Jedyne miejsce, gdzie mają jakieś normalne takie, można powiedzieć, dobra, prawie europejskie jedzenie, jakaś kanapka, która kosztuje pewnie z 5 zł albo niecałe 5 zł. Do tego jakaś woda, niby zero cukru, lemoniada, sparkling water, ale bardzo słodka, więc ja nie wiem, co to jest. I za wszystko to zapłaciłem 100 peso, 104 peso dokładnie. No ale jak będziecie na Filipinach, to będziecie wiedzieć. 7-Eleven to jest jak zawsze po prostu jak znalazł. Mają wszystko. Lód, alkohol, piwo, kanapki, śniadania. Tutaj się wszystko po prostu kupuje. Jak jesteście szczególnie gdzieś na prowincji, gdzie nie ma normalnych sklepów. No dobra, zwykła kanapka z serem, chyba dokładnie trzema różnymi serami. Tyłka nie urywa, ale jest dobra. No za 4 zł, czy nawet mniej.
Z reguły ja nie jem takich rzeczy, szczególnie teraz, jak jestem na jakiejś takiej większej diecie, ale to w zasadzie to będzie mój pierwszy posiłek dzisiaj, a jest godzina 1 po południu, więc coś po prostu muszę zjeść. My już jesteśmy w kolejnej lokalizacji, a ta lokalizacja jest taka dla mnie dosyć specjalna, ponieważ jak oglądacie moje filmiki, widzicie to intro, które powstało ileś tam lat temu i w tym intro jest dokładnie ta sama restauracja, która już wtedy była otwarta. Od tamtego czasu w zasadzie ja tutaj nigdy nie byłem. Na pewno nigdy tutaj już dronem później już nie latałem, bo nawet drona nie miałem. A dzisiaj mam ochotę sobie tutaj polatać znowu, zobaczyć, jak to się zmieniło. Ale pokażę wam restaurację. Oczywiście od tamtego czasu, jak tutaj byłem ileś tam lat temu, to wszystko to się pozmieniało. Mam nadzieję, że restauracja jest otwarta, bo jak nie, to będzie problem. Może bym tutaj sobie kawki się napił. Co? Trzeba zostawić buty. Okej. Czy w skarpetkach? Może skarpetki też zostawię. Hello. No w zasadzie nikogo nie ma. Dobra, ja się dowiem co i jak. Pojadę tam dronem i zaraz się widzimy. Powiem wam, że troszeczkę jestem zawiedziony tym miejscem. Nie wiem dlaczego, ale to miejsce zawsze mi się kojarzyło z ogromną ilością turystów. Naprawdę takim fajnym vibe'em, że tutaj naprawdę było tak, można było odpocząć, tak się zrelaksować. A teraz to tak trochę to wygląda takie jakby opuszczone miejsce, którego za bardzo nikt nie odwiedza. Jak ja tutaj przyjechałem, to dosłownie były dwie osoby siedziały w jednym budynku tam po lewej stronie i tutaj jedna osoba, która dalej siedzi, ale nikt w zasadzie nic nie zamawiał. Zapytałem się, czy tam jest na przykład jakaś taka kawa, którą tutaj mieli native, okazuje się, że nie ma. Czy tam jakiś lunch, który jest akurat na spisie, też akurat nie ma, więc jedyne, co mi się udało tak naprawdę zamówić, to Sprite'a i jakąś wodę jeszcze do tego. Bo tak po prostu to wygląda, jakby to już naprawdę miejsce zostało opuszczone. Nie wiem, kurde, naprawdę słabo to po prostu wygląda.
Ja chyba będę musiał zaraz robić taką ewakuację, więc nie zdziwcie się, jeżeli nagle z minuty na minutę zobaczycie jakieś całkowicie inne ujęcie, że ja już jestem na dole, bo akurat idzie teraz bardzo ciemna chmura i już chyba nawet zagrzmiało parę razy, więc nie wiem, czy ja się naprawdę nie będę ewakuował z tego miejsca, bo tam może być nieciekawie. Oczywiście od strony morza jest dalej piękna pogoda, no zresztą ten widok, słuchajcie, no ten widok robi robotę, no. Ja wiele razy powtarzałem na filmikach, że gdybym znalazł coś fajnego do kupienia w górach z takim widokiem, to pewnie bym się nie zastanawiał i bym to od razu kupił, żeby tylko coś nawet małego wybudować. Zresztą widok na dwie wyspy. Tam po drugiej stronie, co już widzicie, to już jest osobna wyspa. To jest wyspa Cebu. Tutaj jesteśmy na Negrosie. Wyspa Siquijor jest po prawej stronie tam, ale tego już po prostu nie widać z tej strony. No po prostu piękne miejsce. O, ale widzę, że jakaś rzeczywiście wycieczka przyjechała, więc może nawet to nie jest aż tak opustoszałe miejsce, jak mi się wydawało. Dobra, ja dopiję i się zbieram dalej. No dobrze, moi mili, ja już wróciłem do domu. Udało się zdążyć przed burzą. Najprawdopodobniej później coś będzie padało, no albo przynajmniej będzie burza, albo coś grubego, nie wiadomo jeszcze. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj było więcej ujęć z drona, ale no chciałem wam to pokazać, chciałem też sobie polatać tak z przyjemnością naprawdę, gdzieś po prostu wysoko w górach. Także mam nadzieję, że było ok. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało, czy też nie. No i widzimy się za kilka dni. Mam nadzieję, że już regularnie. Dziękuję bardzo. No i pozdrawiam. Pa.